Jedź jeszcze raz w koło. Tylko nie za szybko, nie rozpędzaj się za szybko. Dopiero się uczymy. Jedź, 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 przede mną, przede mną. Patrz się przed siebie, nie pod koła. Jakieś pozdrowienia dla kogoś.
Dla taty.
Dla kogo jeszcze? Nie na mnie, Majka! Bo się wywalisz, no.
Dla Kamila i dla Ani. I dla dziadka i dla babci.
Dla mamy? Dla mamy?
Dla mamy też.
Dobra. To pokaż, jak ty się zatrzymujesz teraz. No.
Co mam pokazać?
Jak się zatrzymujesz? Maju, tak, tak się hamuje. Masz dwa hamulce i hamujesz butem. Butem się nie hamuje. Albo pedałami, albo tutaj przednim hamulcem.
Tym.
No to hamuj.
O!
O właśnie. Powiedz do zobaczenia w następnym odcinku.
Do zobaczenia w następnym odcinku.
Ale patrz tutaj do, <laughs> do kamery.
Do zobaczenia w następnym odcinku.
Pokaż język.